When you're in the flow, you don't have to try.
Kiedy jesteś w przepływie, nie musisz próbować.
You really don't.
Kiedy jesteś w przepływie i przekazujesz to wszechświatowi, on przynosi ci tych, których potrzebujesz, przynosi to, czego potrzebujesz.
When you're in the flow and you put it out there to the universe, the universe brings you who you actually need. They tend to bring you what you need as well. I have a great belief that I don't ask for anything for myself.
Mam wielką wiarę, nie proszę o nic dla siebie.
Things are always given.
Rzeczy zawsze są mi dane.
And I think when you trust as much as I trust, that's just a given.
Kiedy ufasz tak samo jak ja, to jest to oczywiste. To się zdarza.
It happens. So for me, I just send out the thoughts to the universe.
Wysłałem myśli do wszechświata. Nie zamawiam niczego z wszechświata, nie wolno nam tego robić.
I don't order anything from the universe. We mustn't do that.
Ale mówię o tym i zazwyczaj proszę o rzeczy dla innych ludzi, a nie dla siebie.
But I just put it out there. And I usually ask things for other people rather than myself. But one of the great laws of the Buddha was that if you do give something to someone else, you cannot help but receive something yourself.
Jednym z wielkich praw Buddy było to, że jeśli dajesz coś komuś innemu, nie powstrzymasz otrzymywania tego samemu.
Though we don't do it to get gain, gain comes no matter what when it's a true compassionate nature.
Chociaż nie robimy tego dla zysku, zysk przychodzi do nas, kiedy jest to prawdziwa natura współczucia. Te wykłady mogą zmienić Twoje życie. Kliknij link pod filmem, by dokonać darmowej rejestracji. Younity Poland.